Cześć, witam. Z tej strony Marcin. Witajcie w Some Say Garage, a dzisiaj będę chciał Wam nagrać serię odcinków z konwersji zderzaka do Volvo. Także zapraszam do oglądania. Otwieramy bramę garażową, wyjeżdżamy tą tą schodziną, poczciwą czterdziestopięcioletnią i zabieramy się za robotę. No i mamy tutaj zapakowany zderzaczek, który do mnie przyszedł, jeden z dwóch, Volvo C siedemdziesiąt. Trzeba go rozpakować. Tutaj mamy białego dawcę, którego będziemy łączyć z owym C siedemdziesiąt. Zderzak mamy już rozpakowany, teraz pora go rozbroić, czyli wyjąć z niego wzmocnienie, ślizgi oraz odpiąć wiązkę od czujników. Lecimy. No dobra, zderzak z V sześćdziesiąt mamy już ucięty. Odcinamy górną część, a cały ten element, cały dół, ten, który został, będziemy wspawywać do C siedemdziesiąt, którego też będziemy odcinać tutaj nad czujnikami w tym miejscu. No i na razie tak to wygląda. Jeden zderzak, drugi zderzak, a ja się zabieram dalej do pracy.
No i wstępna przymiarka, bardzo wstępna. Zderzak wstępnie docięty. Tak to mniej więcej wygląda. Coś z tego będzie. Także ja docinam dalej po kawałeczku, żeby nie uciąć za dużo. I będę Wam robił relacje z postępów.